Zostaliśmy pobłogosławieni tym słowem. Bardzo dobrze, bo trudno o lepsze słowo na początek rekolekcji i na przyszłą misję. Słowo o rozmnożeniu chleba. Wszyscy ewangeliści opisali to wydarzenie, ale tylko święty Jan zapisał czas tego wydarzenia. Mianowicie, że to się działo w czasie paschalnym. Była blisko Pascha żydowska. Święty Jan w Ewangelii mówi, że Jezus w dorosłym, publicznym życiu przeżył 3 razy święto Paschy. Ta działalność Jego trwała 3 lata, publiczna. I to jest druga Pascha Jezusowa. I ciekawe, że Paschę trzeba by było spożyć w Jerozolimie, nie? Pewnie Pan Jezus był w Jerozolimie na tę Paschę, ale Jan nie zapamiętał nic z tego, co się stało w samą Paschę w Jerozolimie, a zapamiętał to wydarzenie jako wydarzenie paschalne. Wiemy dobrze, Pascha znaczy przejście. Od czego do czego. Do jakiego przejścia jesteśmy wezwani, kiedy słuchamy tej Ewangelii? Skąd dokąd? Trzeba by czytać 6. rozdział dalej, 6. rozdział Jana. Zaraz po tym wydarzeniu Pan Jezus przechodzi po wodach Jeziora Galilejskiego na drugą stronę, a potem przepływa do Kafarnaum i tam w Kafarnaum dopadają go ci ludzie, którzy byli świadkami, adresatami tego cudu. I wtedy Pan Jezus mówi im takie mocne słowo, kiedy oni go odnajdują w synagodze w Kafarnaum i mówi do nich tak: szukacie mnie nie dlatego, żeście widzieli znaki, tylko dlatego, żeście jedli chleb do sytości.
To znaczy nie potraktowali tego wydarzenia jako znaku, nie potraktowali tego wydarzenia jako jakiejś lekcji. Samo w sobie im wystarczyło to, że dał im jeść. I Jezus mówi wyraźnie, że się najedli do syta. Nie ma pretensji do nich o to, że jedli, w końcu sam im ten chleb dał, nie? Więc nie o to ma pretensje. Natomiast wyraźnie ma pretensje o to, że właśnie to ich nasyciło. Mówi, troszczycie się o ten chleb, który ginie, a nie troszczycie się o taki posiłek, który dopiero da wam Ojciec i który jest pokarmem na życie wieczne. Więc to rozmnożenie chleba tak naprawdę miało jeden cel: postawić uczniom, nam pytanie, co nas w życiu nasyci? Czego jesteście głodni? Co wam wystarczy, żebyście się poczuli syci? To były charakterystyczne te oklaski dla kuchni polowej. <laughs> No bardzo było ładne. Nie mam nic przeciwko kuchni polowej, żeby było jasne. Też bym się chciał załapać na coś. Co was nasyci? Nie? Poczuli się spełnieni, nie? Poczuli się zaspokojeni, bo zjedli chleb z rybą. No dobrze, może jeszcze ktoś powiedzieć tak, że przeczytali to wydarzenie jeszcze inaczej, że można by Jezusa okrzyknąć królem. To znaczy byłby kimś, kto im uporządkuje tę całą doczesną rzeczywistość, w której żyją, w której pewnie nierzadko bywają głodni. No, przydałby się ktoś, kto by to nasze tu i teraz poukładał. Na samą propozycję, jak ją wyczuł, uciekł. Znaczy najwyraźniej Pan Jezus pokazuje, że nie jest po to. Nie jest po to, żeby karmić ludzi chlebem i rybami i także nie jest po to, żeby być królem tu i teraz w doczesnym wymiarze. Myślę, że to drugie niektórym dość trudno przyjąć.
Jezus mówi, że Ojciec przygotował nam chleb, który nas nasyci. Gdybyśmy czytali dalej 7. rozdział Świętego Jana, to doczytamy, że Ojciec przygotował nam też wodę. To mnie kiedyś bardzo uderzyło, bo generalnie to możemy znowu nie mieć nie wiadomo czego do jedzenia, ale chleb i woda to by się przydały, nie? Szynki nie musi być. Chleb i woda. Nie? Ludzie, którzy, nie wiem, podejmują się rozmaitych postów, to jednak przy całej swojej gorliwości do postu chleb i woda. Pokarmy, które są jakoś istotne dla człowieka. Człowiek musi żyć o chlebie i wodzie. Więc w 6. rozdziale Jezus mówi o chlebie żywota, który daje nam Ojciec, daje nam już teraz. A w 7. rozdziale mówi o wodzie. W ostatnim dniu święta w Jerozolimie Jezus woła na cały głos: kto jest spragniony, niech przyjdzie do mnie i pije. Strumienie wody żywej popłyną z jego wnętrza. Chleb i woda. Znacie? Chleb to jest oczywiście Syn Boga. To jest Jezus Chrystus, który staje się chlebem życia. Woda to jest Duch Święty. Pokarm od Ojca. I Pan Jezus stawia to bardzo ostro. Myślę, że na tyle wszyscy pamiętamy ten 6. rozdział. To jest taki rozdział bardzo dramatyczny, bez żadnych kompromisów, bo nie ma kompromisu między życiem a śmiercią. Nie ma czegoś pośredniego. Jest życie lub śmierć, nie? Chrystus mówi, jak chcesz się najeść czymkolwiek innym, to spożywasz śmierć. Jeśli myślisz, że to jest właśnie to, co cię nasyci, to na końcu spożywasz śmierć. Natomiast jedynym chlebem życia dla człowieka jest taki pokarm, który daje człowiekowi życie wieczne. Człowiek potrzebuje pokarmu, który otwiera przed nim wieczne perspektywy. Tylko to człowieka nasyca. I tu nie ma jakiegoś miejsca na takie i chciałaby, i boi się, nie?
Bardzo ostro to Jezus stawia. Na końcu tego 6 rozdziału to jest, ludzie odchodzą od Niego. I On się nie gorszy tym, że odchodzą, tylko mówi do apostołów, też chcecie pójść? To jest moment decyzji w życiu. To jest taki moment mocnego skrutinium. Szli za Nim. Słyszeliśmy dlaczego. Uzdrawiał ich chorych. Widzieli znaki. Szli za Nim. Tak jak my idziemy za Nim. Nie? I dochodzimy do tego wydarzenia. I to wydarzenie jest teraz, żeby było jasne. Teraz, dzisiaj jest to wydarzenie. Jezus mówi, co chcecie jeść? Czego szukacie? Życia czy śmierci szukacie? Czego chcecie ode mnie? Jak chcecie żyć, bierzcie chleb żywota i bierzcie wodę, którą ja wam dam. Bez tego pomrzecie. To was nasyci. Chleb żywota to bardzo piękny tekst Soboru Watykańskiego II, Konstytucji o objawieniu Bożym, Dei Verbum. Sobór mówi, że Kościół nie zaprzestaje nam dawać chleb żywota ze stołu Słowa i ze stołu Eucharystii. To jest bardzo ważne, nie? Że chleb żywota dostajemy z dwóch stołów. Rekolekcje są takim czasem, nie? Że bardzo obficie jest zastawiony ten stół, stół Słowa. Oczywiście ten stół Słowa prowadzi nas do stołu Eucharystii. I tu, i tu otrzymujemy chleb żywota. Ale trzeba go popić wodą, słuchajcie, naprawdę, bo bez Ducha Świętego się tego nie strawi. Duch Święty jest tym, który sprawia, że my to Słowo otrzymane od Boga przyjmujemy za swoje. Duch sprawia w nas wiarę, z którą my przyjmujemy Słowo i z którą przyjmujemy Eucharystię. Duch sprawia w nas wiarę. Trzeba uważać, gdyby człowiek chciał jeść to Słowo i ten chleb życia bez wiary.
Bo to nie jest tak, że wtedy nic się nie dzieje. To akurat pisze mocno święty Paweł, że jak ktoś chleb żywota spożywa bez wiary, to potępienie sobie je i pije. Potrzebujemy bardzo prosić Ducha Świętego, żeby był w nas wiarą, z którą my spożywamy chleb żywota z obu tych stołów. Potrzebujemy bardzo Ducha Świętego. Potrzebujemy wielkiej modlitwy, żeby był w nas wiarą, z którą my przyjmujemy chleb żywota. Nic innego nas nie nasyci. Ja myślę, wielka jest mądrość Kościoła, który każe nam pościć przed Eucharystią, bo ile razy pościmy przed Eucharystią, tyle razy możemy się zapytać, co nas nasyci. I wiecie co, tak sobie pomyślałem, że jak ktoś już ma w perspektywie Woodstock, nie, to ma w sobie taką pokusę myśleć, no właśnie, pójdziemy do tych ludzi, których nasyci skrzynka piwa i trochę takiej czy innej muzyki. Nie? Niech was ręka boska broni przed takimi osądami. Ta Ewangelia nie jest nam dana po to, żebyśmy osądzali kogokolwiek, tylko żebyśmy zapytali siebie samych o to, co nas nasyca. I żebyśmy się decydowali na życie. I nie szukali nasycenia w tym, co ostatecznie jest śmiercią. Myślę, że tyle wystarczy na mocny początek. Amen.